Podcast H R na szpilkach. Dzień dobry. Nazywam się Wojciech Chromik. Projektuję profesjonalne procesy rekrutacji i dzięki odpowiednio dobranym narzędziom buduję zgrane zespoły pracowników. Zapraszam Cię do wysłuchania podcastu Przychodzi H R do Zarządu. Odcinek czternasty. Jak rozwiązać dylemat obsady menedżera? Awans wewnętrzny czy doświadczony kandydat z zewnątrz? Badania pokazują, że koszty doszkolenia pracownika są zdecydowanie mniejsze niż pozyskania idealnego kandydata z zewnątrz. Jak rozwiązać dylemat obsady menedżera? Zaryzykować zewnętrznego kandydata czy postawić na bezpieczną opcję rekrutacji wewnętrznej? Mamy i na to sposób. Firma X w związku z przejęciem innej firmy z branży zdecydowała o awansie do struktur zarządu dotychczasowego dyrektora sprzedaży na rynek krajowy. Spowodowało to konieczność zapełnienia wakatu. Dotychczasowy dyrektor miał być odpowiedzialny za wypracowanie i wdrożenie nowej strategii marketingowej i sprzedażowej po skonsumowaniu fuzji. Zarząd podjął decyzję, że na to stanowisko zostanie przeprowadzona rekrutacja. Służby H R zostały poproszone o uruchomienie zewnętrznej agencji, sprawdzonej już wcześniej przy poszukiwaniach menedżerów, który, którzy zasilili szeregi organizacji. Awansowany dyrektor miał pełnić rolę doradczą. Ostateczną decyzję podjąć miał zarząd. Kiedy proces poszukiwań ruszył i pojawili się pierwsi rekomendowani kandydaci, do szefowej H R zgłosiły się trzy osoby z wewnątrz firmy, które uznały, że chcą wziąć udział w tej rekrutacji. Byli to oczywiście podwładni awansowanego dyrektora. Badania pokazują, że doszkolenie pracownika, którego firma zdecyduje się zatrudnić w ramach rekrutacji wewnętrznej, może zająć nawet rok. Zwykle jednak takie koszty są zdecydowanie mniejsze niż koszt zatrudnienia pracownika z zewnątrz, nawet mniej niż jedną trzecią wszystkich kosztów związanych z rekrutacją wewnętrzną. Z drugiej strony zatrudnienie osoby z wewnątrz organizacji ogranicza napływ nowej wiedzy i pomysłów, a zatem nie sprzyja jej rozwojowi. Ponadto trzeba pamiętać o tym, że stanowisko, z którego pracownik będzie awansowany, niezależnie od tego, czy jest to awans poziomy czy pionowy, i tak będzie musiało zostać obsadzone, a więc pojawi się konieczność rekrutacji i kosztów z tym związanych. W przypadku firmy X powstał dylemat. Postawić na kandydata, który zna już organizację, a przy tym jego awans wpłynie mocno na jego motywację, pokazując jednocześnie, iż awanse tego typu są w ogóle możliwe, czy też skorzystać z doświadczenia i potencjalnej wartości dodanej, jaką wniesie do organizacji kandydat z zewnątrz. Do rozważenia pozostał też stopień możliwego zaangażowania awansowanego do zarządu byłego już dyrektora we wprowadzenie tego nowego pracownika.
Zarząd po zapoznaniu się z potencjalnymi kandydaturami przychylił się do sugestii szefowej H R, by dać szansę wszystkim kandydatom. Pomysłem, jak to zrobić, było przeprowadzenie sesji oceny kompetencji Assessment Center. Odpowiednio dobrany miks praktycznych zadań grupowych i indywidualnych, opartych na matrycy kompetencji potrzebnych dla tego stanowiska, mógłby z jednej strony umożliwić wybór najbardziej dopasowanego kandydata oraz jednocześnie wskazać potencjalne mocne strony i możliwe obszary deficytowe wymagające jeszcze pracy dla kandydatów wewnętrznych. Zdecydowano, że pierwszym etapem procesu będzie spotkanie z zarządem, gdzie kandydaci będą mogli dokonać krótkiej, piętnastominutowej autoprezentacji i odpowiedzieć na swobodne pytania członków zarządu. W drugim zaś etapie przeprowadzone zostanie Assessment Center. Ostateczną decyzję podejmie zarząd. Po poinformowaniu wszystkich kandydatów o procedurze, dwóch z nich postanowiło się wycofać. Do etapu oceny kompetencji przystąpiło czterech. Dwóch z zewnątrz i dwóch z wewnątrz organizacji. Do przygotowania asesmentu w celu uzyskania pełnej obiektywności zaproszono zewnętrzną firmę. Warunkiem koniecznym było również przeprowadzenie dogłębnych rozmów feedbackowych z kandydatami wewnętrznymi ze wskazaniem mocnych stron, deficytów i możliwości dalszego rozwoju. Proces zakończył się wyborem kandydata z zewnątrz, głównie ze względu na możliwości, jakie mógł wnieść do organizacji oraz dużą samodzielność. Pracownicy wewnętrzni, mimo porażki w konkursie, byli zadowoleni z przekazanych im feedbacków po ocenie kompetencji. Szefowa H R zaproponowała im programy rozwojowe. Dalej idącą konsekwencją była decyzja ogłaszania nowych naborów najpierw wewnątrz organizacji. Jeden spośród kandydatów wewnętrznych w przeciągu pół roku otrzymał awans na nowo utworzone stanowisko zastępcy dyrektora sprzedaży.
Mam nadzieję, że mój podcast okazał się dla Ciebie pomocny. Zdobądź wiedzę z obszaru prawa pracy, wynagrodzeń, podatków i szeroko pojętego H R. Zdobywaj nowe kompetencje. Będzie mi bardzo miło, jeśli będziesz odwiedzać nasz blog h r na szpilkach kropka p l. Powodzenia w drodze do mistrzostwa zawodowego. Do usłyszenia!